Kwadrat, taka pierwsza figura, można powiedzieć, najprostsza, schludna, elegancka i ma pewne oczywiście ważne zależności. Jakie? No to właśnie się za to biorę. Kwadrat, czyli musimy sobie na początku uświadomić, że kwadrat ma wszystkie boki równe. Absolutnie wszystko tutaj jest równe. Jakby to nie jest prostokąt, gdzie te boki są różnej długości. Tutaj wszystko jest równe i eleganckie. Na potrzeby tego odcinka damy, że wszędzie mamy A. Zatem i tutaj pierwszy taki termin, a mianowicie będzie to obwód. Co to jest obwód? Po prostu wyobrażamy sobie, że ta figura, którą tutaj mamy, w tym wypadku jest to kwadrat, jest to nasza działka. I my nie chcemy, żeby tutaj nam żaden plebs po niej chodził, dlatego chcemy tą działkę ogrodzić. Jeżeli ją ogrodzimy, no to tyle potrzebujemy dokładnie, czy siatki, czy muru, czy czegokolwiek, po prostu to będzie nasz obwód. Zatem obwód będzie to suma wszystkich krawędzi. No to możemy zapisać, że jest to 4a, albo jak ktoś woli, jest takim tryhardem, no to piszę a, dodać a, dodać a, dodać a. Ja polecam jednak 4a. I jeżeli nasze a byłoby równe, dajmy na to 8 cm, no to podstawiamy pod nasze a właśnie te 8 cm, wówczas nasz obwód będzie równy 4 razy 8 cm i jest to równe ile? 2 razy 8, 16 razy 2, 32 cm. I tyle. To jest obwód, ale jeszcze jest taki ważny termin, takie ważne pojęcie jak pole i z tego Was będą dosyć mocno maglować. Pole, czyli bok razy bok. Jak ktoś chce jeszcze dorabiać tutaj ideologię, no to może być, że jest to podstawa razy wysokość. Podstawa wiadomo jest to A, a naszą wysokością jest tutaj dokładnie ten bok, ale że jest to kwadrat i wszystkie boki są równe, to nie ma co tutaj kombinować, po prostu bok razy bok, albo jak to woli, a do potęgi drugiej. I wtedy mamy obliczony właśnie nasze pole. A co to jest nasze pole? Wyobrażamy sobie, że no niech będzie, że jest to nasz pokój i chcemy wyłożyć jakieś panele, płytki i chcemy wiedzieć, ile metrów kwadratowych, nieważne czy metrów, czy czegokolwiek, ile potrzebujemy na przykład płytek, paneli i wtedy mnożymy bok razy bok. Wówczas nasze pole będzie równe 8 razy 8, czyli będą to 64 cm kwadratowe. Dam w nawias, bo tutaj nie zapisywałem jednostek, a chodziło o centymetry kwadratowe. To był pierwszy wzór na pole kwadratu, a jest jeszcze drugi. Co prawda rzadko kiedy tego się używa, ale jednak i tutaj byśmy musieli już wykorzystać pojęcie przekątnej i możemy w sumie płynnie do tego przejść. Ale jak wyliczyć pole na drugi sposób? Po prostu d razy d, czyli przekątna razy przekątna i dzielone przez 2. Ale jak to woli, może to być też d do potęgi drugiej dzielone na 2 i wtedy na pewno wyjdzie pole. Ok, czy tutaj coś jeszcze powinienem dodać? Tylko jeszcze, no właśnie, powiem, że jak nie ogarniasz figur czy coś, to zapraszam na korepetycje. Jak coś, link w opisie. Tam sobie wybierzesz korepetytora, wszyscy są oczywiście sprawdzeni i zależy, kiedy to oglądasz, zależy też jaka jest promocja, albo pierwsza lekcja jest darmowa, albo za połowę ceny, zależy, kiedy to oglądasz i ile mamy wolnych miejsc. A teraz przechodząc płynnie do przekątnej, czym jest przekątna? Kurde, szczerze, to widać, nie będę tego tłumaczył. Przekątna idzie sobie od mniej więcej tak. I jaki jest wzór? Bo przekątną możemy wyliczyć w taki zacny sposób, bo wzór na przekątną, no i znowu nie pamiętam jak jest, dlaczego akurat D. Znaczy wiem, że to się bierze z angielskiego, D, najwyżej to wkleję zaraz, dlaczego akurat D.
Diagonal.
I to jest nasz wzór. Nasza przekątna to jest A, czyli nasz bok i jeszcze razy pierwiastek z 2. I teraz jeżeli nasze A byłoby równe, dajmy na to 6 cm, jeżeli chcemy obliczyć teraz przekątną, no to najzwyczajniej podstawiamy pod nasze A właśnie ten bok, czyli 6 cm. No to nasza przekątna będzie wtedy D będzie równe 6 pierwiastek z 2 cm. I to może się wydawać na początku, jeżeli to jest twoje pierwsze starcie z przekątną, no to dziwne, ale zaufaj mi, że za każdym razem to się liczy absolutnie tak samo. Nie ma w zasadzie wyjątku. Jeżeli twój bok wynosi 1 500 100 900, to przekątna też ma 1 500 100 900 pierwiastka z 2. Ok? Czyli nieważne jaką masz liczbę, dopisujesz pierwiastek z 2 i nagle magicznie masz przekątną. Trochę gorzej działa to w drugą stronę, ale na to będą już zadania. Chociaż możemy taki dosyć prosty przykład, bo jeżeli nasza przekątna będzie miała 5 pierwiastek z 2 cm, to wtedy nasz bok ile będzie miał? No, możemy to po prostu podstawić. Przypominamy sobie wzór, on jest wyżej, ale ja go przepiszę. Wyobraźmy sobie, że to jest po prostu osobne zadanie. D jest równe 5 pierwiastek z 2 cm. Ok, my chcemy wyliczyć A. Nasz wzór to jest A pierwiastek z 2. No to podstawiamy. A pierwiastek z 2 to jest równe 5 pierwiastek z 2. Daruję sobie te centymetry, wiadomo, że o to chodzi. I teraz możemy prosto skrócić albo jak to woli podzielić obustronnie przez pierwiastek z 2, jeden pies i wtedy A będzie równe 5 cm. Cała filozofia, ale to była akurat była taka charakterystyczna przekątna o jednostce pierwiastek z 2. Przejdziemy potem do nieco trudniejszych rzeczy. Teraz tak, kąty, no to zaraz, na razie kąty. Co o kątach w kwadracie? Nic trudnego, mogłeś już się spotkać, bądź mogłaś się spotkać z tym, że jeżeli masz dowolny czworokąt, to zapewne on musi mieć 360 stopni. Nie inaczej jest w przypadku Myślałem, że się nie nagrywa, sorry, miałem takiego laga. W przypadku kwadratu. Tutaj o, kąt prosty, tutaj kąt prosty, tutaj kąt prosty i tutaj kąt prosty. Nie ma co znowu dorabiać ideologii, że tutaj na boku musi być 180 stopni. Takie rzeczy będą w rombie równoległoboku, trapezie. Tutaj nie ma co. Jeszcze napiszę tak, żeby było 360 stopni. Ok, i teraz możemy przejść do jeszcze takiej ciekawej rzeczy, czyli trójkąt 45, 45, 90. O trójkącie 45, 45, 90 oraz trójkącie 30, 60, 90 nagrałem osobny film, jak coś prawy górny róg i trochę będę odsyłał w tym filmie, bo nie chcę, żeby ten film też trwał pół godziny. No sorry, tak trzeba odsyłać, bo no mówię, inaczej bym się nie wyrobił. I teraz tak, o co chodzi w tym trójkącie? Otóż sprawa jest banalna. Taki kwadrat, jak podzielimy idealnie na pół, no to co się stało? Uwaga, powstał nam kwadrat, ale nie byle jaki kwadrat, inaczej nie byle jaki trójkąt, nie z byle jakich trójkątów on powstał, a mianowicie 45, 45, 90. I teraz on ma znowu takie charakterystyczne miary, ale jakby się zastanowić, to znowu jest jeden pies, bo jeżeli tutaj naszą przekątną oznaczymy jako A, czyli wiadomo, one są równe, no to tutaj jest A pierwiastek z 2, czyli de facto to samo, co mówiłem na początku odcinka z tym, gdzie to jest? No, z tym wzorem, ale wiem, że nauczyciele męczą, bynajmniej będą was męczyć, także no muszę to po prostu powiedzieć, bo wiem, że to ciebie czeka. I wtedy będą was cisnąć z takimi zadaniami, no to jeżeli A jest równe 4, no to to jest to samo, co mówiłem na początku. Jeżeli A jest 4, no to tutaj A pierwiastek z 2 będzie wynosił 4 pierwiastek z 2 cm. Ale okej, ja już więcej z tego nie cisnę, bo już to powtórzyłem, a powtarzać się nie zamierzam, bynajmniej tutaj, bo możesz sobie to przewinąć. I teraz przejdziemy do kilku takich zadań. Ja jeszcze tylko powiem, że to, co teraz mówię, te wszystkie wzory znajdują się w darmowej karcie wzorów. Możesz ją pobrać za darmo z linku w opisie i tyle reklamy, koniec. Teraz zadanie pierwsze. Ja już bym sobie od razu zabrał chyba jakiś taki, jakąś figurę, w sensie rysunek. To bym może wywalił. O, i co my tutaj mamy? Przekątna kwadratu o boku 6 cm ma długość. I chyba to jest na tyle proste zadanie, że <laughs> nawet nie potrzebowałem za bardzo tego rysunku. Co tutaj mamy? Przekątna kwadratu o boku 6. Słowo klucz, kwadrat, o boku 6. Od razu warto zapisać, jeżeli jesteś początkujący bądź początkująca. Zatem A wiesz, że jest równe 6 cm, nie więcej, nie mniej. I mamy obliczyć przekątną. W jaki sposób? W jaki sposób? Taki, że przypominamy sobie wzór na przekątną, czyli nasze D jest równe A pierwiastek z 2. Wtedy spoglądasz, że wiesz, że twoje A to jest równe 6 cm, czyli możesz podstawić to dokładnie tutaj pod A. Czyli wtedy twoje D Będzie równe, podstawiasz szóstkę, 6 pierwiastek z 2 centymetra. Ok? I tadam, zadanie wyliczone. Odpowiedź C. Teraz trochę trudniejsze zadanie, tylko myślę, bo przygotowałem to przed nagrywaniem, myślę, które będzie trudniejsze. To tak na dobicie zostawimy i teraz niech będzie trzecie, bo ono jest dosyć takie, no powiedzmy stosunkowo długie, ale weźmiemy teraz, coś niezdecydowany jestem dzisiaj, weźmiemy tą figurę i jeszcze tak na szybko dorysuję przekątną, bo być może jeszcze ona komuś pomoże. Dobra, jeszcze to zgrupuję, żeby, o, elegancko. Teraz tak, część A, długość przekątnej kwadratu o boku 3 to, czyli znowu mamy kwadrat i mamy bok 3. Oczywiście warto sobie zapisać, tak jak mówię, jeżeli dopiero zaczynasz swoją przygodę z figurami, to warto zapisywać wszystkie dane. Nasze A jest równe 3 cm. I teraz tak, mamy liczyć przekątną, no to znowu przypominamy wzór na przekątną, D to jest równe A pierwiastek z 2. Wiesz, ile wynosi twoje A? Wynosi dokładnie 3, zatem podstawiasz, że D jest równe 3 pierwiastek z 2 cm. O co oni pytali? O przekątną, zatem możemy tutaj wpisać A i tutaj mój taki mały błąd, ale ty się nauczysz na moich błędach. Jeżeli oni nie pytają o jednostki, to po prostu zapisujesz, że jednostka, w skrócie takie J, przynajmniej mnie tak uczyli w szkole i tak się też tym posługuję. Jak nie piszą o jednostkach, piszemy po prostu J od skrótu jednostka. No to wpisuję tutaj 3 pierwiastek z 2. Teraz część B. Długość boku kwadratu o przekątnej 5 pierwiastek z 2. Możemy tutaj zapisać, że wezmę ten sam kolor, 5 pierwiastek z 2 i wiadomo, bez jednostek tutaj. I oni pytają o bok. Znowu już nie będę tak mówił, że no przypomnijmy sobie, po prostu to skopiuję, że nasze D, nasza przekątna to jest A pierwiastek z 2 i wiemy, że właśnie nasza przekątna to jest 5 pierwiastek z 2, no to podstawiamy 5 pierwiastek z 2 to jest równe A pierwiastek z 2. Teraz możemy to cyk skrócić albo podzielić obustronnie przez pierwiastek z 2, nie ma to znaczenia i wiemy, że nasze A jest równe 5 jednostek, czyli możemy tutaj wpisać 5. Dalej, długość boku kwadratu o przekątnej 2 pierwiastek z 6. I teraz powiesz, że no ale to jest to samo zadanie. Nie, jest trochę inne, bo przekątna już ma inny pierwiastek. Takim charakterystycznym, takim najprostszą sytuacją jest fakt, gdy nasza przekątna ma jakąś liczbę, pierwiastek z 2, no to wtedy usuwamy ten pierwiastek i mamy od razu bok. A tutaj mamy 2 pierwiastek z 6, czyli zmieniam kolor, długość boku kwadratu, ok, to wymażę. Wiemy, że <laughs> długość boku kwadratu o przekątnej 2 pierwiastek z 6. No to zapisuję, że tutaj mamy 2 pierwiastek z 6.
I teraz bok kwadratu, no to znowu podstawiamy do tego samego wzoru, żadnego innego, d jest równe a pierwiastek z 2. Podstawiamy 2 pierwiastek z 6, to jest a pierwiastek z 2, dzielimy obustronnie przez pierwiastek z 2. I teraz tak, to będzie inaczej 2 pierwiastek z 6, ja to rozpiszę, jak coś film o dzieleniu pierwiastków, link w prawym górnym rogu. Dzielimy przez pierwiastek z 2, to jest a. Teraz możemy to skrócić, cyk, tutaj będzie 2 pierwiastek z 3 i to jest dokładnie a. Czyli mamy wyliczone, wyszło nam 2 pierwiastek z 3. I w sumie jak na to spojrzysz teraz tak, no to jest to w miarę logiczne, bo jak nasza przekątna to jest a pierwiastek z 2, to wystarczy ten podzielić przez pierwiastek z 2 i nam wychodzi dokładnie ta liczba. I teraz tak na dobicie, powiedzmy najtrudniejsze zadanie, mimo że najtrudniejsze to nadal poziom nie jest zbytnio wygórowany, ale to jest kwadrat. No jednak ciężko wymyślić jakieś trudne zadanie z kwadratem, no chyba że CKE mnie kiedyś zaskoczy, albo twój nauczyciel na twojej kartkówce, kto wie, różnie to bywa. Mamy obliczyć obwód kwadratu o przekątnej długości 6. Biorę już odpowiedni kolor i zaznaczam, mamy przekątną o długości 6. No to jeszcze by wypadało narysować właśnie tą przekątną. Cyk, żeby było równo. Przekątna wynosi 6. I teraz znowu jest inna sytuacja, bo wtedy mieliśmy pierwiastki na przekątnej, a teraz mamy zwykłą liczbę. I teraz tobie pokażę, że to nie jest takie proste. No bo teraz tak, mamy 6, znowu zapisujemy, jak chcemy obwód, no to chcielibyśmy najpierw mieć krawędź. Krawędzie w kwadracie są wszystkie identyczne, dlatego wystarczy, że obliczymy jedną. No to przekątna d jest równe a pierwiastek z 2. I teraz podstawiamy, że nasze d to jest równe 6 i to jest a pierwiastek z 2. I teraz są dwie szkoły. Dwie szkoły. Pierwsza mówi o tym, że wystarczy to podzielić przez pierwiastek z 2, ponieważ to nam stoi przy naszej krawędzi. Zatem dzielimy przez pierwiastek z 2 i wtedy, ja do tego się zaraz wrócę, na razie wyliczymy to dzieląc obustronnie. Wtedy mamy 6 dzielone przez pierwiastek z 2 i jest to równe a. I teraz, jak nie wiesz, jak się usuwa niewymierność, no to znowu odsyłam do linku do filmu w prawym górnym rogu. Mnożymy to razy pierwiastek z 2, to razy pierwiastek z 2. Wtedy w liczniku, czyli do góry mamy 6 pierwiastek z 2 dzielone przez pierwiastek z 2 razy pierwiastek z 2 będzie to pierwiastek z 4, czyli 2 i jest to równe a. Teraz to możemy tak sobie dowolnie skrócić, że tutaj jest 1, tutaj jest 3 i nasze a jest równe 3 pierwiastek z 2. Jednostek tam nie było, dlatego to zostawiamy. I teraz druga szkoła mówi o tym, że wystarczy to Pomnożyć razy pierwiastek z 2. Co nam to daje? Daje to nam dokładnie tyle, że teraz mamy 6 pierwiastek z 2 i tutaj mamy po prawej stronie, jeżeli pomnożymy pierwiastek z 2 razy pierwiastek z 2, mamy pierwiastek z 4. Pierwiastek z 4 jest to inaczej 2, czyli zapisujemy 2a. Dzielimy teraz obustronnie przez 2, wtedy mamy 3 pierwiastek z 2 i jest to równe a. Wyszło nam dokładnie to samo, czyli bredni tutaj nie gadałem. No wyszło to samo, czyli po prostu ten schemat się sprawdza dla tego scenariusza i dla tego scenariusza. I odpowiedź A, dobra, bo bym już skończył, a no jeszcze trzeba napisać odpowiedź. Wiadomo, nie będziemy pisać, ale powiem. Mamy obliczyć obwód, czyli nasz obwód to jest równy, składa się z czterech krawędzi, czyli 4a, a nasze a jest równe 3 pierwiastek z 2, czyli 3 pierwiastek z 2 razy 4. I to już finał, szkoda byłoby się wywalić na ostatniej prostej, źle mnożąc te pierwiastki. 3 razy 4 będzie to 12, pierwiastek z 2 już zostawiamy i mamy wszystko. Jeszcze jednostki bym tutaj napisał dla świętego spokoju, żeby nikt się nie przywalił. I to by było tyle z kwadratu. Po prawej stronie widzisz film o prostokącie, po lewej stronie widzisz powtórkę do egzaminu Last Minute.